Zadanie 82. W trzywyrazowym ciągu geometrycznym A1, A2, A3, to jest geometryczny, spełniona jest równość A1 plus A2 plus A3 równa się 21 czwartych. Wyrazy A1, A2 i A3 są odpowiednio czwartym, drugim i pierwszym wyrazem rosnącego ciągu arytmetycznego. Ok, czyli to by było jakby B4, to będzie B2, a to będzie B1, gdzie nasz ciąg Bn jest arytmetyczny i jest rosnący. Ok, czyli R jest większy od 0. No dobra, no i chcemy obliczyć A1. A1, ile to jest? Dobra, więc to jest jedno równanie. A1 plus A2 plus A3 jest równe 21 czwartych. Ale jest też drugie. Skoro to jest arytmetyczny, to tak naprawdę no A3 możemy nazwać B1, tak? Natomiast A2 będzie równe B2, czyli inaczej B1 plus R. Natomiast A1 będzie równe B4, czyli B1 plus 3R. Czyli możemy teraz nasze sobie to równanie przepisać w inny sposób, mianowicie napisać B1 plus 3R plus B1 plus R plus B1 równa się 21 czwartych. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, skoro A1, A2, A3 jest ciągiem arytmetycznym, to znaczy, że A2 kwadrat równa się A1 razy A3. Albo w tym języku A2 to było B1 plus R do kwadratu równa się A1, czyli B1 plus 3R razy A3, czyli B1. No i teraz mamy układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi. To możemy jak najbardziej rozwiązać. Tutaj to sobie uporządkujmy, to jest 3b1 plus 4r równa się 21 czwartych. A to sobie rozpiszmy. To będzie b1 kwadrat plus 2b1r plus r kwadrat równa się b1 kwadrat plus 3b1r. B1 kwadrat się kasuje, 2b1r przerzucamy i dostajemy, że r kwadrat równa się b1 razy r. Co jeszcze jest istotne, żebyśmy tutaj sobie założyli? Skoro ten ciąg A1, A2, A3 jest geometryczny, to znaczy, że żadna z tych liczb nie jest równa 0, więc w szczególności B1 jest różny od 0. Skoro B1 jest różny od 0 i ma być też ciąg rosnący, czyli R jest większy od 0, to możemy tutaj podzielić przez 0.
I dostajemy, że B1 równa się R. No i jesteśmy w domu, bo teraz podstawiamy to do pierwszego równania. Dostajemy, że 3b1 plus 4b1 równa się 21 czwartych, to jest 7b1, więc dzielimy przez 7 i dostajemy, że b1 równa się 3 czwarte. Mamy b1 równa się 3 czwarte, to jest też równe r. W takim razie nasze A1, przypomnijmy, było równe b1 plus 3r, czyli 3 czwarte plus 3 razy 3 czwarte, to tak naprawdę 4 razy 3 czwarte, czyli po prostu 3. No i teraz możemy sobie sprawdzić, że A2 będzie, to było A1, A2 było równe B1 plus R, czyli tak naprawdę 1,5, zaś A3 było równe po prostu B1, czyli 3 czwarte, więc widzimy, że 3, 1,5 i 3 czwarte to jest ciąg geometryczny o ilorazie 1 druga.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.